Jest chaos.
Skoro mowa o chaosie, drużyno mody, witajcie na poziomie trzecim.
Ostatni poziom!
Żeby uratować planetę mody, potrzebujemy najlepszej trendsetterki. Przejdźcie na drugą stronę rzeki i rywalizujcie ze sobą na koncercie kreatywności.
Planeto mody! Tu słodziaki Cutie Reveal! Dobrze wiemy, że kryzys kreatywności dał wszystkim w kość!
Drużyna mody niedługo pojawi się na koncercie, na którym zdecydujemy, kto najlepiej zna się na modzie i przywróci naszą kreatywność, oby dotarły tu do nas w podskokach.
Powodzenia, dziewczyny! Albo jak to mówią na waszej planecie, dajcie czadu!
Drużyno mody, to była super przygoda. A teraz bierzemy się do pracy. Poszukam odpowiednich butów, które pomogą mi przejść na drugą stronę. Bo jestem odważna.
Tak, świetnie!
Autentycznie chciałabym pomóc komuś przejść na drugą stronę. Bon voyage, Barbie!
Tak! Dziewczyny mają moc! Wykażę się dobrocią i pomogę kolejnej osobie. Tak! No dobrze.
Tak! Jak mogę wykorzystać swoją mądrość? <laughs> Wow!
<laughs>